Dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie. Jak widzicie, stoję na tle szafy, co oznacza oczywiście, że dzisiaj razem do niej zajrzymy. Zauważyłam, że bardzo podobają Wam się moje pogadanki modowe. Ja słuchajcie, mówię modowe, bo nie mam czegoś takiego jak swój styl. Ja lubię po prostu ubrania wygodne, ubrania klasyczne, w moim odczuciu ponadczasowe, wykonane z dobrych materiałów, ale nie ukrywam, że czasami zdarzą się takie <clears throat> perełki, które nie są do końca naturalne. Lubię ubrania takie, w których dobrze się czuję, ale niekoniecznie zawsze muszą one sprzyjać mojej sylwetce, bo ja uważam, że ja mam się w tym przede wszystkim dobrze fizycznie czuć, a dopiero później coś może sprzyjać mojej sylwetce albo nie. Nie zawsze mam ochotę na podkreślenie biustu, nóg czy tyłka. Także dzisiaj będą trzy polskie marki. Dwie już znałam wcześniej, natomiast trzecia będzie czymś zupełnie nowym. Z chęcią Wam pokażę. Będą to marki Lecollet, będzie to Laurella i będzie to Naree. Także zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy film. Pokażę Wam cztery nowe sukienki, które zawitały do mojej szafy i nie skłamię, jeśli powiem, że ostatnia jest już chyba ze mną parę miesięcy i ciągle czeka na pokazanie i ciągle czekała, aż Magda ją uprasuje, więc nie przedłużając, uprasowałam wszystkie. Dzisiaj z chęcią Wam wszystkie pokażę. Zaprezentuję na sobie razem z przykładowymi stylówkami, z tym jak ja zamierzam je nosić, jak na pewno będę je nosić w sezonie wiosennym i letnim, ale znacie mnie. I uważam, że to są sukienki na tyle uniwersalne, że na przykład zimą nałożyłabym je do czarnych rajstop, grubego swetrzyska i gotowe. I są to <laughs> sukienki zimowe, chociaż rzadko kiedy tak chodzę, bo zimą wybieram spodnie. Natomiast nie miałabym oporów, żeby tak wyjść. Także żeby nie przedłużać, bo obstawiam, że przy każdej sukience i przy każdej marce się rozgadam. Zapraszam serdecznie. No i właśnie, słuchajcie, pierwszą marką będzie marka Lecollet. To jest pierwsza rzecz tej marki, jaką posiadam w swojej szafie. Założycielką jest Maja Bohosiewicz. Myślę, że możecie kojarzyć ją z Instagrama. Mi bardzo odpowiada estetyka tych ubrań. Bardzo mi się podobają. Miałam możliwość dotykania, macania i oglądania wcześniej tych ubrań i uważam, że są super jakości. I tam, słuchajcie, w większości te ponadczasowe kroje, super, naprawdę wykrojone te rzeczy, plus rewelacyjny materiał, to jest sposób na sukces. Uważam, że w większości oczywiście te ubrania są ponadczasowe. Co mnie zaskoczyło, w ogóle przyszła sukienka w bardzo ładnym pudełku. A, dodam jeszcze, że skorzystałam z promocji chyba 50%. Była już jakiś czas temu, naprawdę dawno temu. I stwierdziłam, że to jest dobry czas, żeby sobie przetestować te ubrania, bo jednak w regularnej cenie to tak trochę ała. Ale myślę, że teraz będzie regularnie ała. No ale nieważne. Co mnie zaskoczyło, zamówiłam dość obszerną sukienkę, przyszła w takim małym pudełku. I się zastanawiałam, czy to na pewno ta, czy nic nie pomylili, ale okazało się, że się udało, także pokazuję Wam, co zamówiłam z Lecollet. I jeśli chodzi o Lecollet, nie wiem, czy tutaj aparat nie będzie nam wariował, zamówiłam taką czarną Maxi Midi sukienkę. Ona ma tutaj takie bufki. Już Wam pokazuję, takie bufki. Zaraz oczywiście przymierzę na sobie, będziecie mogli zobaczyć. I tutaj ma marszczenia na biuście. I słuchajcie, podczas tej dzikiej, dzikiej promocji było bardzo duże zainteresowanie tymi rzeczami i to jest L-ka. Ja się tego obawiałam, czy ona nie będzie za duża, ale przez to, że ma te marszczenia, to jakby wiecie, dlatego ją zamówiłam, bo miałam nadzieję, że po prostu będzie się trzymać na biuście dzięki tym gumkom. Na szczęście się nie myliłam, już pokazuję Wam sukienkę na sobie. Jest to sukienka maxi, którą, no maxi, dla mnie maxi, którą ja zamierzam nosić w następujący sposób. To marszczenie tutaj jest bardzo komfortowe, bo to nie jest na tej zasadzie, że wiecie, nie możecie oddychać. Natomiast tutaj te ramionka dla mnie opadają za bardzo. Widziałam na stronie, że dziewczyny właśnie tak noszą, natomiast mi bardzo podoba się, o dziwo, gdzie ja, słuchajcie, nie lubię bufek, bardzo podoba się ten efekt i właśnie ten dekolt taki kwadratowy. Jeśli chodzi o materiał, to jest to przemiła, naprawdę przemiła wiskoza. Zastanawiam się, czy kiedyś miałam milszą, dlatego że wiecie, że ja lubię wiskozę i ona jest przemiła, ale jest delikatnie grubsza, mimo to nie jest sztywna. Dla mnie to jest troszeczkę nowość. Dobra, i teraz pokażę Wam <laughs> moją stylizację. Sukienka ma rozporek. Zaraz postaram się Wam to pokazać. Nie wiem, na ile będę w stanie się oddalić. Jeśli chodzi o te tutaj ramionka, one są gumowane i słuchajcie, one jakby nie spadają z ramion. Ja mogę tutaj się ruszać i tak dalej. To wszystko jest stabilne, ale bardzo komfortowe. Rękawki tutaj, o tak pokażę, rękawki tutaj też mają ściągacze, ale nie są takie, o, chyba będzie widać, nie są takie mega obcisłe. Ja bez problemu, wiecie co mogę zrobić i bardzo to <laughs> lubię i pewnie będę to robić, żeby podwijać sobie po prostu to do łokcia. I teraz pokażę Wam moją propozycję stylizacji tej sukienki. To oczywiście słomkowy kapelusz. Zobaczcie, tutaj sukienka ma taki rozporeczek. Uważam, że to jest mega opcja, szczególnie na upalne dni, gdzie ta sukienka po prostu będzie sama sobie robiła przelew, a tu możemy, wiecie, przelew. To ja bym sobie chciała zrobić przewiew, a tutaj możemy grać nogą. Ja do tego nie wiem, czy widzicie, dobrałam takie te moje stare, dojechane, ale ulubione klapki z CCC i oczywiście mały koszyk. Tak wygląda cała sukienka. Słuchajcie, ja czuję się w niej mega. Nie wiem, czy słusznie, czy niesłusznie, ale o Jezu. No, bardzo mi się podoba i wiem, że będę w niej chodzić i latem, i zimą. I jeszcze coś, co mnie bardzo zaskoczyło, chociaż to wiskoza, to <laughs> mogłam się spodziewać, to słuchajcie, ona z racji tego, że była w tym małym pudełku, przyszła mega wygnieciona, a po zawieszeniu na wieszak sama się troszeczkę rozprostowała. Nie mówię oczywiście, że to było tak, że była już prosta, ale naprawdę było dużo lepiej niż z innymi sukienkami wiskozowymi. Także ja jestem zachwycona jakością, wykonaniem i tym, Jak swobodnie się w niej czuję i też tym, to już tak wiecie, że ja wybrałam taki fason i ja naprawdę dobrze się w nim czuję i no powiem Wam, że uwielbiam tę sukienkę i chodziłabym w niej często, ale muszę ją chować na dno szafy, bo jest biały terrier, ale bardzo, bardzo mi się podoba. A i jeszcze właśnie z tyłu ma tak wykrojone plecy, też właśnie w taki kwadrat, że ja naprawdę czuję się w niej super i jestem bardzo ciekawa, co Wy myślicie, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba, co uważacie, dajcie znać, a ja lecę do kolejnej marki. Kolejną marką, wydaje mi się, że jest marka najstarsza z tych trzech przeze mnie zaprezentowanych, to marka Laurella. Myślę, że każdy z nas zna Laurę albo tę markę. Sukienki są przepiękne, jest duży wybór, w większości są wykonane z fajnych materiałów, ale to akurat warto sprawdzać, bo można się naciąć. Natomiast te wzory, wszystko jest takie, wiecie, wszystko większość jest taka radosna, wiosenna w moim odczuciu, letnia i właśnie na takie sukienki się zdecydowałam, bo będę miała Wam dwa modele do pokazania. Pierwsza sukienka jest taka mega kolorowa, mega radosna, coś, czego ja w swojej szafie nie mam. Ja nie mam tak krzykliwego wzoru i wydaje mi się, że to będzie najbardziej moja krzykliwa sukienka. Też ma tutaj, kurczę, nie wiem, czy to będzie teraz, wiecie co, widać, bo tutaj jest ten wzór. Natomiast tutaj ma przeszycia, tutaj na dekolcie ma sznurek, którym możecie sobie ściaśnić dekolt, że tak powiem. Tutaj na ramionach ma podobne rozwiązanie jak ta. Jeśli chodzi o rękawki, mamy gumeczkę, no i ona jest taka krótsza, także wskakuje w tę sukienkę od razu z, wiecie, przygotowaną dla mnie stylówką, albo dla Was, w sumie dla nas <laughs> i widzimy się zaraz. Zauważyć wykończenie tej sukienki, że wygląda podobnie, jeśli chodzi o dekolt, też jest taki kwadratowy. Tutaj mamy ten troczek, wiecie, możemy sobie <laughs> ściaśniać i luzować dekolt. Wykończenie na gumkę, co mi się podoba, ta gumka też nie jest na tyle ciasna. Śmiało, bez problemu możemy sobie ją podciągnąć. Pod biustem, bardziej pod biustem niż w talii marszczenie, nie jest to moje najwęższe miejsce i wiem, że powinno się nosić w najwęższym miejscu, ale tak jak powiedziałam na początku, jak mi się coś podoba, to wiecie, to noszę. I powiem Wam, że zastanawiałam się długo co do tej sukienki, dlatego że Krzysiek powiedział, że jemu się nie podoba to wykończenie. Ale ja znalazłam na to sposób. Mi takie wykończenie odpowiada, ale zobaczcie, jak fajnie może wyglądać. Już Wam pokazuję. Z włosami z przodu, z kapeluszem słomkowym oczywiście i opuszczonymi ramionami. Dla mnie to jest 100% lata. Tak samo wzięłabym tu tę samą torebkę letnią. Uważam, że wygląda świetnie letnio, wiosennie, dziewczęco. No, ja jestem zakochana. W tym rozwiązaniu jestem zakochana. Bardzo mi się podoba. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. Mogliście też tę sukienkę zauważyć na moim Instagramie jako taki, wiecie, <laughs> przedsmak moich wiosennych sukienek. I tam już, jak wiecie, To był ten dzień, w którym ja się zastanawiałam, czy ją zostawiać, czy nie. I jak zobaczyłam, jak radośnie ona wygląda przy mojej twarzy, albo moja twarz wygląda przy niej radośnie, stwierdziłam, że ją zostawiam. Bardzo mi się podoba opcja takich opuszczonych ramion. I ja chyba wcześniej nie miałam takiej sukienki, dlatego to też będzie dla mnie test. Tak, czuję się super, do tego te same klapki, nie wiem, czy jesteście w stanie to zauważyć, ale wzięłabym te same klapki. Fajnym rozwiązaniem będzie, wiecie, jeszcze narzucona oczywiście kurtka jeansowa i dla mnie to już jest wiosenne wyjście nad Wisłę, zdecydowanie bardzo mi się podoba. I powiem Wam, że nie sądziłam, że w ogóle przekonam się, nigdy nie zastanawiałam się nad takimi wzorami, a nie sądziłam, że się do takich wzorów przekonam i że będę tak dobrze się w takich wzorach czuć, bo dla mnie to jest połączenie idealne, czy wiosenne, czy letnie. I koniecznie dajcie znać, co o niej myślicie, jak Wam się taka wesoła Magda podoba. I kolejną, ostatnią już sukienką z Laurelli będzie sukienka, w której z kolei Krzysiek jest zakochany. Czym mnie zaskoczył, bo znowu krój to jest totalnie coś innego niż ja zawsze wybierałam. Szczególnie wzór. Zaskoczył mnie akcept wzoru, dlatego że Krzysiek nie lubi kwiatków i kolorów, a ten wzór przypadł mu do gustu. I ja Wam zaraz pokażę, jak widzę tę sukienkę, ale chcę najpierw chwilę o niej opowiedzieć, bo uważam, że jest przepiękna i jak szukacie czegoś radosnego, wiosennego i bardzo uniwersalnego, co zaraz Wam pokażę, to możecie sobie ją kupić. To też jest wiskoza. Tak samo ma, słuchajcie, tutaj, o, myślę, że na tym materiale to będzie bardziej widać, że ma tutaj te przeszycia. Ja, słuchajcie, do żadnej z tych sukienek nie mam stanika. Bardzo wygodnie się czuję, bardzo komfortowo i nie zamierzam go mieć. Dobra, więc tutaj właśnie tak samo możecie chodzić bez stanika. Te taśmy trochę podtrzymują, ale <laughs> bardzo fajnie i zdobnie wyglądają dzięki temu, że te ramionczka właśnie są takie szerokie i możecie je sobie zawiązać na kokardkę. Na dole jest prosta, tutaj nie ma żadnych udziwnień. Są kieszenie za to. Dla fanek kieszeni są kieszenie i już Wam pokazuję, jak w niej wyglądam, bo szczerze Wam powiem, że ona tutaj wygląda na taką sukienunię. Jak ja ją nałożyłam, stwierdziłam, bierę. Już Wam pokazuję. I to jest moja propozycja tej stylizacji. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają tutaj te wiązania. Może sama wiecie, zrobiłam to dość nieudolnie. Natomiast ja tutaj zamówiłam M-kę i te gumki nie są też jakieś mega upierdliwe, nie są tak obcisłe, ale bez problemu możecie sobie tutaj wyrównać opaleniznę. Zawiązać to na szyi, tak, zawiązać jakoś skrzyżnie. Widziałam, że chyba Laura kiedyś u siebie na Instagramie pokazywała, ale ja widzę siebie, proszę bardzo. Nie wiem, czy wy widzicie, w białych konwersach ona ma kieszenie, ja się w niej mega luźno czuję. Ja, słuchajcie, mam kucyka, ja wam powiem, jak ja to widzę. Ja mam kucyka, ja mam trampeczki, ona ma kieszenie, wiązania.
Ewentualnie mogę nałożyć kurtkę jeansową, bo jeszcze przecież polska wiosna bywa zdradliwa. I jadę, słuchajcie, na działkę. Ja już jestem gotowa. Także mega podoba mi się ta stylizacja i te kolory są takie naprawdę nieoczywiste. Bardzo, bardzo jestem zaskoczona, bo ja zamówiłam ją z takim... Zobaczymy, zobaczymy, a zostaje. Bardzo mi się podoba. Wszystko, co tu jest, mi się podoba. No, także możecie dać znać, co myślicie, czy Wam się podoba, czy chodziłybyście w takiej. I powiem Wam, że obawiałam się, że te wiązania będą tutaj, wiecie, przy ramionach dodawały jeszcze takiej ciężkości, a mam wrażenie właśnie, że one dodają takiej lekkości i dziewczęcości, nie? Czy mi się tylko wydaje? Dobra, przechodzimy do ostatniej marki. Ostatnia sukienka jest sukienką marki Naree, chyba mojej ukochanej firmy. Ja, słuchajcie, mogłabym chodzić tylko w tych rzeczach. Niestety portfel jednak trochę strajkuje. Bardzo podoba mi się sposób prowadzenia Kamili social mediów, jeśli chodzi o tę markę. Ona trochę spełnia, wiecie, takie moje marzenie i mega miło jest mi to obserwować. Pokazuje czasami proces produkcji tych rzeczy, pokazuje wybór materiałów, jak to wszystko powstaje. Bardzo mnie to jara. Jak wiecie, moja babcia była krawcową i ja gdzieś od dziecka podglądałam taki proces. Oczywiście to zupełnie inaczej wyglądało, natomiast gdzieś bardzo mnie te kwestie techniczne interesują i z jakimś takim ogromnym sentymentem zawsze zamawiam te rzeczy. No i to nie jest moja pierwsza rzecz tej marki. Już Wam pokazuję, co to jest. Z kolei na Instagramie moim mogę śmiało powiedzieć, że zawrzało, bo w życiu żadna ankieta nie wywołała takiej burzy i takich skrajnych tak i nie i wielu wiadomości. Mówię o sukience Poppy. Sukienka Poppy Red to jest po prostu wór. Nie ma co się oszukiwać. Ma falbanki i teraz też, wydaje mi się, że wcześniej tego nie było, ale Naree dodaje pasek, żeby sobie, wiecie, w talii zbluzować, bo oczywiście wcześniej też można to było zrobić, ale ze swoim paskiem. Teraz to już jest dobrane. Jedyne zastrzeżenie, jakie ja miałam do tej sukienki, generalnie ten model to jest u nich hit. Ja miałam bardzo duże zastrzeżenie z racji tego, że to jest wór i to nie będzie sprzyjać mojej sylwetce. Ale o ile to jeszcze była wiskoza, to wydawało mi się, że byłabym w stanie to ograć. Ja nie mam żadnego modelu tej sukienki. Ale po pierwsze uważam, że mi w czerwieni jest, nieskromnie powiem, idealnie. Bardzo podoba mi się ta sukienka. Jedyna moja obawa jest taka, że to jest 70% wiskoza, 30% len i to czuć. Ta sukienka była mega wygnieciona, ale co też mnie zaskoczyła, jak powisiała trochę na wieszaku, trochę się rozprostowała, nie powiem, że całkiem, ale się rozprostowała. Te zagniecenia, które się tworzą podczas noszenia, no to wiecie, jak to len, to wygląda w miarę naturalnie, tak? No ale jak ja miałam taką harmonikę, to jednak przeprasowałam tutaj dla Was. I słuchajcie, to jest sukienka W moim odczuciu, która nie zawsze podkreśla mankamenty, która nie zawsze podkreśla jakieś super cechy figury, ale też ukrywa mankamenty. Już Wam ją pokazuję i mówię, o co chodzi. Jeszcze tylko powiem, że ja mam wersję krótszą, bo są dwie i ja mam rozmiar S. I uważam, że no, większego to nie, dla mnie nie, ja mam 1,65 m i już Wam pokazuję. Ok, jestem. Tak wygląda sukienka Poppy bez niczego, bez żadnych pasków, bez żadnych dodatków. To jest po prostu namiot. Bardzo komfortowy namiot. Zobaczcie, ona jest szeroka. Uważam, że fajnym zabiegiem jest, że Laurella... Uważam, że fajnym zabiegiem jest to, że Naree dodaje te paski. No ja wiecie, i tak bluzuję sobie inne sukienki i mam po prostu cienkie paski, ale uważam, że ten pasek mógłby być trochę dłuższy, żeby go sobie bardziej coś tam pokombinować, ale nie o tym. Zaraz Wam pokażę z paskiem, tylko chcę powiedzieć o tej namiotowej wersji, zanim zwiążę, bo to się pewnie pogniecie, bo to len. I słuchajcie, ja mierzyłam tę sukienkę tak, pokazywałam na Instagramie, mierzyłam właśnie zbluzowaną. I później Wam pokażę, o co chodzi, że tutaj jak się bluzuje, to nadal zostaje w cholerę tego materiału i wiele z Was napisało mi, że mnie ta sukienka przytłacza, że mam za dużo w okolicach brzucha, że tego po prostu jest za wiele wszystkiego. I wiecie, co mi się przypomniało? <laughs> Osoby, które obserwują mnie regularnie, wiedzą, że ja nienawidzę upałów. Upały w Warszawie dla mnie są autentycznie wyzwaniem, czymś ciężkim do przeżycia, czymś, co sprawia, że ja czekam na jesień. Dlatego, że to powietrze w Warszawie stoi, klei się i ja wtedy mam ochotę po prostu leżeć w wannie z zimną wodą. I przypomniał mi się właśnie taki moment, kiedy kupiłam sukienkę Ivy właśnie z Naree, którą zawsze, zawsze wcześniej bluzowałam, czyli nosiłam z paskiem. I był taki jeden przepiękny, upalny dzień, gdzie powietrze stało, kleiło się, a ja miałam okres. I musiałam wyjść w miarę ogarnięta i słuchajcie, mi naprawdę się tego nie chciało robić, myć włosów, szykować się i jeszcze ubierać się w coś, co nawet jest z naturalnego materiału, ale co mnie będzie dotykało. Na pewno wiecie, jak jest, szczególnie jak przeżywacie ciężko upały. I ja właśnie nałożyłam tę sukienkę Ivy i stwierdziłam, pieprzę to, nie będę jej bluzować, nie będzie obcisła, nie musi podkreślać wcale jakichkolwiek tutaj aspektów mojego ciała. I to był pierwszy raz, kiedy ja tak wyszłam w tej sukience i później chodziłam w niej bardzo często i ani razu nie łapałam jej paskiem. Z tego <laughs> względu, że w ten upał ona po prostu była dla mnie ukojeniem, bo mnie nic, wiecie, nie ściskało nigdzie. I raz Wam jeszcze pokażę. Okej, ona nie sprzyja sylwetce, ja się z tym zgodzę. Z drugiej strony też nie uważam, żeby była taka masakra. Dla mnie ona super właśnie, nie wiem, czy widzicie to, ale super wygląda do trampek. I okej, ona nie podkreśla sylwetki, natomiast Jolo, a ma kieszeń, nie wiedziałam, dobra, nieważne. Ma kieszeń, jedną, tak, jedną. Okej, zbluzuję Wam, pokażę i pokażę Moją propozycję nałożenia jej. Tak jak teraz jest, ja jestem pewna, że wydaje mi się na ten moment, że mówię, że powiedziałabym, że będę ją zawsze nosić z paskiem i tak dalej, a jak będą upały, wiem, że będzie Więc ja sobie ją zbluzuję w sumie przy Was, złapię ją sobie paskiem i to też właśnie to bluzowanie ma znaczenie, dlatego że to trzeba ułożyć. Zobaczcie, bo tutaj się robi dużo tego materiału i trzeba troszeczkę te falbany w moim odczuciu sobie porozkładać, że to nie jest tak, że się zbluzuje i od razu będzie idealnie. Okej. Dla mnie jest okej. I teraz poczekajcie, zniżę Was i zobaczycie, że faktycznie tego materiału jest tutaj sporo. O, widzicie? Tak, to myślę, że teraz to widać. I tego materiału jest sporo, ale dzięki temu, że jest to łapanie w pasie, to te proporcje sylwetki nie są zaburzone. I teraz ja pokażę Wam moją propozycję podania, <laughs> propozycję noszenia. To jest oczywiście kurtka jeansowa, umówmy się, nikt nie jest zaskoczony teraz. Więc nakładam kurtkę jeansową, proszę bardzo. Nakładam, gdzie Ty jesteś, mój wełniany, jasny kapelusz. Proszę bardzo, i ja jestem gotowa na wszystko. Ta czerwień super współgra moim zdaniem z jeansem jasnym i z beżem. I dla mnie wygląda to super, mimo tego, że pierwotnie wydawać by się mogło, że nie podkreśla jakoś super zalet sylwetki, to ja uważam, że nie wygląda źle, a też później jak będą upały i powietrze się będzie do mnie kleiło, to bez problemu zrobię ten trik i nic mnie nie obciska w okolicach brzucha. Zresztą uważam, że tak bez tego paska też wygląda fajnie. Dobra, słuchajcie, nagadałam się, <clears throat> aż głos tracę. Nagadałam się, a do tego, słuchajcie, wzięłabym moją laurellę. No i co? No fajnie. Więc proszę bardzo, już jestem gotowa na wieczór na mieście i mam nadzieję, że KD3 to słyszy, Karolina też, że jesteście gotowi na wieczorne wyjście. <laughs> Dobra, także słuchajcie, to były moje wszystkie nowe sukienki. Jeśli będziecie je widzieć gdzieś u mnie na YouTubie albo na Instagramie, no to właśnie jest to. Innych zakupów nie planuję, mam już wszystko, widzieliście u mnie uzupełnianie garderoby w takie basiki. Teraz widzicie nowe sukienki i to jest wszystko na <laughs> sezon wiosna, lato. Dajcie znać, czy macie te marki, czy wybieracie polskie marki, czy może wybieracie sieciówki. Jak wiecie, u mnie jest, myślę, pół na pół, śmiało tak mogę powiedzieć. Natomiast fajnie jest raz na jakiś czas kupić coś polskiej marki, w sensie mówię o sobie, coś polskiej marki, bo mnie to po prostu podwójnie cieszy. Także to jestem ja na lato, wiosnę 2022. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu. Dajcie znać, co myślicie o tych rzeczach, czy podobają Wam się, czy są totalnie nie w Waszym stylu. Ja już nie przedłużam, bo mam wrażenie, że ten film wyjdzie bardzo długi. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Dajcie mi kciuka w górę, jeśli lubicie filmy szafowe. <laughs> No i co? Do zobaczenia. Pa!